Dlaczego warto przyjść? Przede wszystkim dla wspaniałej, kochanej młodzieży, która poświęciła tutaj mega dużo czasu e, w różnych warunkach pogodowych, e, włożyła w to całe serce, także przyjdźcie przede wszystkim dla nich. Do zobaczenia na panioli. <grystanie> Dziękuję. Przyjdźcie po prostu do naszej kochanej pani Orki. Cześć! Zapraszamy na Noc Świętojańską, która odbędzie się 22 czerwca o godzinie 22. Musi musicie tam być! być. Zapraszamy na widowisko teatralno-muzyczne świętojańsko Noc Zmysłu. Zmysłu. Zapraszamy! Uuuuh! Tematem przewodnim jest zdrada, którą ja prowokuję. Na pewno będzie ciekawie i zapraszam moją mamę, bo jeszcze nigdy nie byłam. Jesteśmy naprawdę super grupą, która chce coś fajnego pokazać. Zapraszam! Oni idą ze względu na mnie. I to najważniejsze od Tak Taka hardkorowa. Koniec, koniec. Jest 160 ponad osób, które chcą coś zrobić, a my chcemy, żeby ktoś to zobaczył i ktoś to docenił, więc myślę, że wszyscy powinni być zaproszeni. Ponieważ jest to świetne wideowisko, na którym każdy powinien być chociaż raz, a my uczniowie umożliwiamy to mieszkańcom Granowa oraz jego okolic, 3. Uważam, że warto przyjść, ponieważ występują klasy trzecie, które właśnie odchodzą. A jesteśmy rocznikiem właśnie takich artystów. I, I właśnie już później możemy nie wystąpić. I myślę, że warto nas zobaczyć po raz ostatni. Cześć, chcielibyśmy Was zaprosić. W Już po trzeci. E, na pewno będzie świetnie, jak w ciągu roku zresztą. E, gwarantujemy Wam niezapomniane wrażenia, e, cudowną atmosferę, e, wiele ciekawych wątków. Zapraszamy na Noc Świętojańską. Tutaj widzicie panią Olgę, naszego reżysera, najwspanialszą osobę na świecie. Która znajduje się tutaj właśnie, gdzie odbędzie się Noc Świętojańska. Na stawku księdza. Teraz Kamil szczój przeszkadza mi. On jest główną, on odgrywa główną rolę w tym przedstawieniu. Ze mną jest wiele wspaniałych tutaj osobistości. Na przykład Daria Figas, Najlepsza osoba na świecie. Zaraz to, pani Oldzo. Mam nadzieję, że nasz trud wkładaliśmy to przez ostatnie kilka tygodni, zwieńczy się tutaj. Pięknym, pięknym przedstawieniem, które odbędzie się właśnie tutaj, na tym pięknym, przy tym pięknym stawku. Zapraszam. My. Ponieważ jest to wspaniałe widowisko, na którym warto być. Zapraszamy! Dla, Dla Pana w tym roku Noc Kupały 2013 będzie wyjątkowa. Wyjątkowe roczniki grają i fantastycznie zagrają. Jak zwykle będą moce nieczyste, będzie trochę baśniowości i trochę realiów z życia. Będzie zdrada. Naprawdę warto przyjść. Poletnie. Przyjdźcie zobaczyć, jak walczyć o miłość! Naprawdę. Zobaczymy, kiedy? Zapraszamy! Jak będzie fajnie? Tak jak Polu na co mu wpływa, co nie brak Nie chcę więcej makiem być, chcę nareszcie zakończyć 谢谢你们呢。 You lost your trust, and you never should have. No, you never should have. But don't break your back if you ever see this. But don't answer that. In a bulletproof vest with the windows all closed i'll be doing my best i'll see you soon in a telescope lens I'm when only one's friends i'll see you soon